W dzisiejszym odcinku zabiorę Was do miejsca, które już dawno zostało zapomniane.
Dinozaur. Fajny. Ciągle mam wrażenie, że ktoś tu jest. Jezus Maria, <laughs> jak się wystraszyłam. Tu jest jakaś ławeczka. Trochę nieprzyjemnie tu. Ała! To jest jakaś fontanna chyba. Nie wiem, ale ptaszki ładnie ćwierkają. Dobra, tu nic nie ma. Tu jest jakaś... No jakaś studnia. Wiecie co? Pójdę stąd już. Wow, a to co to? Tam coś jest. Ej. Okej, czas skąd się zmywać. Ktoś tu wszedł. Ktoś tu przyszedł. No, jakieś tarasiki, nie wiem co to jest, ale... Tam niżej jest jakiś domek jeszcze. O, weszłam w patyki. O kurwa. A ten teren jest ogromny. No i zwiedzenie jego całego jest no ciężkie. Tu też jest jakaś bramka. Ej, tu też coś jest. Tylko widzicie, tu są już krzaki. Więc no, wiesz, a tam już potem nie ma krzaków. To tylko wejście jest z krzakami, a później nie. Ja chyba to zwiedzę całe. <laughs> Tak sobie myślę, jak mnie jakaś zwierzyna nie zaatakuje. Albo ludzie, albo kto tam będzie, czy co tam będzie. Ogólnie byłam w tym domku tam, z tamtego przejścia, przez tamto wejście. Zaraz wam pokażę. Trochę też nagrałam, ale nie nagrywałam dokładnie, bo bardziej skupiłam się na tym, co tam znalazłam. A mianowicie w tym domku znalazłam dużo, naprawdę dużo ciekawych dokumentów, które no nie mogę za bardzo pokazać. Tak myślę, bo jednak to są takie prywatne sprawy. Chociaż ludzie to zostawili, ale to tak dziwnie trochę, bo zostawili to tak nagle, wiecie, widać wszystko porozrzucane. I no, o, tutaj jest ten domek. Nie jest jakiś on wielki, przynajmniej tak się wydaje.
Dużo tu jest krzaków, więc no ciężko byłoby tu jakby dojść, w sensie sprawdzić cały teren, nie wchodząc przez te wszystkie furtki. W sensie chodzi mi o to, że na przykład jak chcę do domku iść tego, to muszę przejść przez tą furtkę. Jak chcę na górny teren do tego dinozaura, no to muszę chyba przez tamtą furtkę. Tamta furtka, przez którą jeszcze nie przeszłam, też do czegoś innego. Ta tutaj przez te krzaki, to myślę, że to teren tutaj, ale i tak widzicie, tu są krzaki, więc i tak nie dojdę tą furtką tam, nie dojdę do tego domku. Tu jest jeszcze taka barka. Ona... Tu podobno była kiedyś jakaś kawiarnia chyba. Coś tu było, jakieś imprezownia, ale to się nagle zamknęło razem z tym całym terenem. Z tego, co się dowiedziałam z tamtych dokumentów, jedynie mogę wam powiedzieć, bo w internecie nie znajdziecie żadnych informacji na ten temat, bo szukałam. Nawet wpisywałam urbex tego miejsca, w którym jestem. Nie ma nic, jedynie wyświetla się ta barka, ale no ta barka już nie jest jakby urbexem, bo właśnie chyba rok temu ktoś ją wykupił i chyba ją powolutku remontuje, nawet widać tu trochę po drzwiach, może trochę już remontuje. Oho, auto jedzie. <laughs> Więc nie udało mi się jej nigdy zwiedzić, bo już rok temu no, została okamerowana i no już ma właściciela, nie? A ten teren stoi dalej pusty i o nim totalnie nic nie ma w internecie. Ale właśnie z tych dokumentów z tego domku jedynie mogę powiedzieć, bo tam było dużo imion, nazwisk, jakoś, no różne takie rzeczy, więc tego podawać nie będę. Mam zdjęcia, ale nie będę tego nigdzie podawać. Nawet znalazłam jakiś wiersz. Ktoś sam sobie, chyba to jakaś pani była, sama sobie wiersz napisała. W internecie go nie znalazłam, więc dobra, wracając do tematu. <laughs> To dowiedziałam się z tych dokumentów, że to był jakiś stary, stary ośrodek wypoczynkowy, dlatego jest ten dinozaur. Ten dinozaur był, tam były jeszcze, podobno były jakieś chyba huśtawki, tak mi się wydaje, bo znalazłam plan Plan budowy, o, coś takiego, gdzie co jest rozmieszczone i to coś takiego, nie? I tam były jakiś właśnie plac zabaw, właśnie te ławeczki, takie te tarasiki, które znalazłam. Takie tarasy dziwne, pod którym jednym tarasem było coś, co tak nagle zaczęło strasznie szeleścić, jakby coś się do mnie zbliżało, jakaś fajna, słodka zwierzynka, co uciekłam. <laughs> No, to na tych tarasikach były chyba jakieś domki, czy coś, albo jakieś przyczepy, coś takiego. Coś na nich stało, ale to zostało rozmontowane, czy jakoś tak. I potem wszystko zostało opuszczone, tak nagle. I został chyba tylko ten jeden domek właśnie, w którym wszystko jest wrzucone. Jakiś prysznic, szafy, sofy, wszystko jest tam po prostu powrzucane. I wszystkie dokumenty, wszystko jest pozostawione tam. Jakby, no, nie wiem, totalnie ktoś zapomniał o tym miejscu, jakby ktoś szybko się ewakuował z tego miejsca. I nikt w ogóle ani nie posprzątał, ani nie zajął się tym miejscem, nie odnawia nikt. Nie wiadomo, czyj to teren, czy to w ogóle czyjś teren. Taki jest, no, opuszczony. <laughs> No i za bardzo nie dowiedziałam się z tych dokumentów, co tam się takiego wydarzyło, że teraz jest ten teren opuszczony. Ale z tego co wiem, jeszcze jakoś 20 lat temu było to wszystko otwarte. Gdzieś tak około. Tak samo jak ta barka. I to wszystko się zamknęło w tym samym czasie. Jest jeszcze taka jedna stara recepcja. To akurat sama pamiętam, jak jeszcze było otwarte, bo byłam wtedy mała. Ale tam to już w ogóle jest... Tam się w ogóle już wejść nie da. Tam był sklepik, pamiętam. Na górze ktoś tam miał dom. W ogóle rok temu, jak sprawdzałam, bo tam jakby ściana była z takich kamieni. I trochę się tam dziura zrobiła, więc zaświeciłam latarką i zobaczyłam, co tam jest. Tam były jakieś stare wędki, też jakieś stare papiery porozrzucane. Tylko no nie ma jak tam wejść, bo jest dużo kutek.